Nie wiem, który to jest raz, no ale chyba już trzeci raz wywaliło prąd. Nie, dobrze. Dobra, szansa 1 na milion. Chcę zrobić tak, że się wybijam do góry i nogami tak bez dotykania rury nad rurą i robię taki obrót. Zobaczymy. Nie do końca tak jak chciałem, ale sobie pomogłem trochę nogą, ale to do wyćwiczenia. Wiecie, jaka jest zaleta tego, że nagrywam czasem w domu? Jest zajebiste światło. Tu się nic nie świeci, ani softbox. A światło jest ideolo. Czekajcie, przełączę na... Dobra. Tylko włączę śledzenie. Jestem w domu i coś wam pokażę. Znaczy nie pokażę, będę stał na nogach, na łapach.
Ta scena zakończy tą część vloga. Naprawdę to tego vloga postanowiłem zakończyć właśnie teraz. Czyli on będzie bardzo krótki, bo mam w planie dzisiaj nagrać tak jakby drugiego vloga, ale w innym sensie. A jakbym wrzucił go do tego vloga, to straciłby sens ten vlog cały. By było takie mieszane myśli u was, więc wolę go podzielić na dwie części. Jedną taką mniej atrakcyjną, jakąś bardziej wydziwianą, a drugą już taką bardziej na poważnie, więc na tę chwilę chyba. Dziękuję wam za wytrzymanie do końca. To byłem ja, Przemek. Trzymajcie się, cześć.